Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kerfild i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym pack openingu w FIFA 21. Zobaczymy, czy dzisiaj uda się trafić coś ciekawego. Mogę wam powiedzieć, że będzie paczka z OTW, będzie sporo paczek za 50 tysięcy, za 55 tysięcy, za 35 tysięcy, także nie przedłużamy, wchodzimy już do sklepu i zobaczymy, co uda się trafić w dzisiejszym odcinku. A zaczynamy na spokojnie od początku, od lewej strony, czyli od dużej złotej paczki premium. Już się otwiera Aleksander Arnold na paczce, a w środeczku będzie Włoch, środkowy obrońca z Juventusu, a więc będzie to Leonardo Bonucci, bo tylko on nie ma walkoutu, a jest tutaj ekranem włoskim z Juventusu, to Zieliński, Demirbay, no i reszta kart można powiedzieć, że bez historii, do tego jedynie myśliwy z takich lepszych trafów. I przechodzimy do drugiej paczuszki. Tutaj mamy dużą złotą paczkę premium i zobaczymy, co tym razem uda się zdobyć. Znowu Aleksander Arnold się nam tutaj pokazuje, paczka się otwiera i mamy niestety tylko i wyłącznie Canalesa, zawodnika hiszpańskiego z Realu Betis Sevilla, do tego Kamara. Zobaczmy, ile oni kosztują. No tutaj jakieś 1000 z czymś, Kamara też no, około 1000, także niestety nie podbiliśmy Ameryki. Reszta kart oczywiście wystawiona na listę transferową. No i jeszcze udało się zdobyć jakąś tam kotwicę, więc coś tam mogliśmy odrobić. I przechodzimy do lepszych paczuszek, czyli do mega paczek. Mega paczki, zobaczymy, co uda się trafić w tych mega paczuszkach. Już otwieramy tą paczkę, wszyscy trzej na ekranie i mamy Belga, mamy bramkarza z Wolfsburga, także niestety będzie to Casteels. No, jeden z najgorszych ekranów, jeżeli chodzi o wartość Belgów, no jeżeli nie najgorszy nawet, także jeszcze Arek Milik, Kunia się trafił, Greenwood, ile tutaj będzie to wszystko warte, no widzicie, to są jakieś ochłapki, Jonathan Dziki, Adaka, no bez historii ta paczka, trzeba było wszystko wysłać na listę transferową, także jeszcze tutaj była jakaś dobra zmiana pozycji jesienna, SPO, no i kotwica, to jedynie uratowało tą paczkę, że coś tam odrobiliśmy. I ostatnia mega paczuszka. Zobaczymy, co tym razem uda się trafić.
Już paczka się otwiera, mamy Marokańczyka, prawego pomocnika z Interu Mediolan i jest to oczywiście Achraf Hakimi. Czemu nie jestem bardzo zadowolony z tego trafu? No bo Hakimi nie jest jakoś bardzo drogi. A być może zobaczycie za chwilę, że Achraf Hakimi nie trafił nam się po raz pierwszy. Mamy też Payeta, Paulo Sarabie, Dumfriesa. Wszystkich wysłaliśmy sobie na listę transferową, bo były to trafy bez historii. No i mogliśmy przejść do złotej paczki tutaj premium. Kto tym razem tutaj się trafi? Mamy Davisa. To może po prostu to przemilczmy, tylko weźmy tego Davisa, zeskipujmy i te wszystkie karty po prostu wyślijmy sobie na listę transferową. I możemy przejść do kolejnej paczki. Jest to złota paczka zawodników premium. Może teraz coś się uda trafić. Haaland nam się tutaj pokazał, czy jak to hejterzy powiedzieli, Holland. Mamy flagę marokańską, znowu prawy pomocnik, znowu Inter Mediolan i znowu Achraf Hakimi. No coś nas polubił ten Hakimi. Nie ma tej karty, ale mamy Rodrigo i to będzie około 27-8 tysięcy za Rodrigo, także fajny traf w końcu. A no, mogliśmy się pocieszyć, mogliśmy wysłać na listę transferową i troszkę w końcu odrobić monet. Dobry traf się udał, bo gdyby nie ten Rodrigo, to kolejna paczka byłaby bez historii, a my mogliśmy otworzyć kolejną paczkę, w której był no niestety tylko Sime Vrsaljko, Chorwat z Atletico Madryt. Niestety on nie przyniesie nam tym razem jakichś dużych korzyści. To Ogbami, Caicedo, Castagne, Jonathan. Wszystko mogliśmy wysłać na listę transferową, bo na początku wiadomo, każdy grosz się liczy, warto sprzedać się wszystko, a my mogliśmy przejść do mieszanej paczki piłkarzy. To już są paczki za SBC, które zrobiłem, dlatego 13 paczuszek się aż pojawiło kolejnych do otworzenia. I w pierwszej z nich trafiamy Boatenga. Nie jest już to tak potężna karta, jak był w poprzednich FIFA, gdzie nawet jego ocena ogólna to chyba było 89. Teraz tylko 82, nic specjalnego, wszystko wysłaliśmy sobie do klubu i mogliśmy otworzyć kolejną paczuszkę. Znowu Felix, Arnold i Holland na paczce, a my trafiamy Kamarę, Francuza z Olympique Marsylia. Nie wiem, czy mogę tutaj coś więcej skomentować na ten temat, bo traf naprawdę był dramatyczny. Mogliśmy przejść dlatego do następnej paczuszki, do mieszanej paczki piłkarzy Prime, więc znowu różne kolory nam się tutaj pojawią, ale my myśleliśmy, że trafi się tutaj coś ciekawego.
Mamy Brazylię, mamy SPD i mamy Real Madryt, a więc trafiamy Casemiro, pierwszy walkout w moim klubie. Naprawdę paczki zawsze jakie EA mi daje nigdy nie są dobre. Żebym ja coś trafił, to musi się coś wielkiego wydarzyć, więc dla mnie ten Casemiro, mimo że nie jest dużo warty, bo za chwilę sobie to sprawdzimy i zobaczcie, jest około 30 tysięcy, gdzieś 29 tysięcy można za niego wyciągnąć. To naprawdę, no trafić dla mnie walkout to było coś niezwykłego. Pierwszy walkout też w tej grze, także się cieszyłem mimo wszystko i mogliśmy przejść do następnej paczuszki, do paczki piłkarzy tutaj mieszanej Prime po raz kolejny. Otwieramy tą paczuszkę, a w środku mamy Portugalczyka, środkowego pomocnika z Wolverhampton. Dlatego będzie to João Moutinho. Nic niestety ciekawego, co by przyniosło nam jakieś monety. Musieliśmy wszystkie karty już wysłać do klubu, bo mieliśmy tych kart po prostu za dużo. I czas na kolejną paczkę. Będzie to mega paczuszka za 35 tysięcy monet paczka. Zobaczymy, co uda się trafić tym razem. Paczka się już otwiera. Mamy Albańczyka, bramkarza. No i niestety będzie to Strakosza. Niestety, no bo jedynym ekranem z Albanii jest właśnie z bramkarz Lazio Strakosza, nie ma innego, do tego jeszcze Keita, Dumfries, parę tutaj fajnych zmian pozycji, Kotwica, także no wszystko wysłaliśmy sobie do klubu. No i przeszliśmy do paczki za 55 tysięcy monet, więc naprawdę już gigantyczny opening, gigantycznie dużo monet poszło, żeby to wszystko otworzyć. Mamy Włocha, mamy środkowego obrońcę z Lazio Rzym, a więc tym razem nie Bonucci, a Acerbi. Acerbi trafia się. Sorry, że tak szybko pomijam te paczki, ale naprawdę chciałem coś trafić dobrego w końcu. Chciałem pierwszy raz poczuć, że uda się coś trafić, a my cały czas dostajemy te słabe ekrany. Jeżeli w ogóle dostajemy ekrany, dlatego jak na złość szybko skipowałem te paczki. Myślałem, że Emre Can będzie coś warte, ale tylko około 7000. Dostaliśmy w tej paczce paczkę tutaj zawodników premium, więc sobie ją otworzyliśmy. Tam zdobyliśmy Tielemansa z Leicester City, Belga. Także też nic specjalnego, wszystkie karty wysłaliśmy sobie oczywiście tradycyjnie do klubu i mogliśmy przejść do kolejnej paczki. Po raz kolejny będzie to paczka za tym razem za 50 tysięcy monet. Ok, 12 zawodników, 12 rzadkich zawodników. I co tutaj się uda trafić? Mamy ekran z Chile, środkowy pomocnik z Interu Mediolan, czyli oczywiście będzie to Arturo Vidal, bo nie da się trafić innego Chilijczyka z środkowego pomocnika jako ekran. Do tego Ramsey, Hamsik, Simon, także bez historii ta paczka. To tutaj podmieniliśmy sobie, żeby wysłać do klubu i na listę transferową i mogliśmy przejść do kolejnej paczuszki, tym razem za 55 tysięcy monet. Naprawdę ten pack opening robił się coraz bogatszy w kwoty tych paczek, ale niestety nie obfity w trafy. Mamy Włocha, mamy lewego skrzydłowego z Napoli, a więc 85 Lorenzo Insigne. No i to już był traf naprawdę dobry, to troszkę ponad 30 tysięcy. Do tego Kingsley Coman, Corona, Acuna, Lopez. No i taką paczkę początkowo można brać w ciemno do siebie, bo jednak parę dobrych overalli, do tego jakiś Lampard, James, parę dobrych stylów gry. Zobaczcie, dwa razy motorniczy, Kotwica, myśliwy, oczywiście Insigne, którego miałem w klubie, dlatego pokazał się w duplikacie. Tutaj sobie pozamieniałem to wszystko, no i mogliśmy przejść do ostatnich dwóch paczuszek, czyli do paczki za 50 tysięcy monet. Mamy tutaj paczkę z samymi rzadkimi złotymi zawodnikami, a tutaj nawet nie ma ekranu, tylko jest 81 Korea. Ajajajajaj, no naprawdę, jak my dostajemy takie paczki, to co się dziwić, no wszystko wysłaliśmy po prostu do klubu, nie bawiliśmy się. No i paczka za 55 tysięcy monet, przedostatnia w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, co tutaj się uda trafić. Paczka się otwiera. Mamy ekran z Finlandii, bramkarz, a więc musi to być Bayer Leverkusen, Hradecki, bodajże Lukas Hradecki, chociaż nie jestem pewny jego imienia, Maguire, Mignolet, Vlachodimos, Gumis, także niestety paczka bez historii. A my przechodzimy do ostatniej paczuszki, a jest to paczuszka z OTW. Paczka z piłkarzem OTW przedsezonowa, niewymienny za wersję Ultimate, jaką sobie zakupiłem. No i otwieramy paczkę, zobaczymy, co się trafi. Tu musi być już karta specjalna, musieliśmy w końcu coś trafić. A mamy oczywiście Marokańczyka. Po raz trzeci w dzisiejszym odcinku trafiamy zawodnika Interu Mediolan, Achrafa Hakimiego. No naprawdę ciężko było w to uwierzyć, że trzeci raz w jednym odcinku na przestrzeni kilku paczek dostajemy zawodnika z Interu Mediolan, prawego pomocnika Achrafa Hakimiego. No ale cóż, dostajemy takie karty, więc nie wybrzydzamy, tylko tak mamy. Tak wyglądał właśnie ten pack opening. Jeszcze wam tutaj pokażę mój składzik, możecie sobie zobaczyć, jakim grałem w tamtym momencie. Origi, Minamino, Firmino, Mane, to były nowe nabytki, jakie mieliśmy w tym klubie. Także ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejne materiały z FIFA, kolejne materiały z innych gier, oczywiście też na live'y. No i widzimy się już po prostu następnym razem. Trzymajcie się cieplutko. Na razie!